Czas na kolejną próbę przeczytania prostej antyfony chorałowej. Mamy tutaj antyfonę Tu es Petrus et super hanc Petram edificabo ecclesiam meam. Jeszcze raz przeczytam. Tu es Petrus et super hanc Petram edificabo ecclesiam meam. A więc ty jesteś Piotr, czyli opoka, i na tej opoce zbuduję mój kościół. Słowa Chrystusa do świętego Piotra. Mamy ją w tonie siódmym, co oznacza tutaj ta siódemeczka. Zobaczmy, mamy klucz C, oznacza, że tutaj na tej linii znajduje się dźwięk C. Podpisałam kolejne nuty. Mamy tu re z epizemą, si, re, mi, re, re z kropkami. Podobnie dwa, dwa dźwięki re, si, do, si, sol, sol. Si, si, do, si, la, do, si, la, sol, la, si, la, sol, sol. Tą antyfonę lepiej zacząć trochę wyżej, ponieważ melodia opada nam dosyć mocno w dół. I po prostu spróbujemy sobie założyć, że dźwięk C, czyli do, będzie na tej wysokości do, do, si, la, sol, do, si, la, sol, la, si, do, re, do. Ale zaczynamy od dźwięku re. A więc spróbujemy. Do, tu mamy do, re, do, si, re, si, re, mi, re, re. Jeszcze raz. Re, si, re, mi, re, re. Re, re, do, si, do, si, la, sol, sol. Re, re, si, do, si, sol, sol. Dalej. Si, sol, la, si, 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 do. Tu mamy półton, czyli taką małą odległość między dźwiękami. Si, si, do, si, la. Tu mamy kustos, czyli dźwięk, który nam pokazuje, taką, taki znak, który nam pokazuje, jaka będzie kolejna nuta. I faktycznie mamy ją tu na trzeciej linii. Mamy tutaj dźwięk do. Wróćmy. Si, si, do, si, la, do, si, la, sol, la, si, la, sol, sol. Spróbujmy w takim razie zaśpiewać to sobie jeszcze raz powolutku, od początku. Re, si, re, mi, re, re. Re, re, si, do, si, sol, sol. Si, si, do, si, la, do, si, la, sol, la, si, la, sol, sol. Teraz możemy spróbować zastosować też te epizemy, które tutaj mamy w nudach i te kropki, czyli uporządkować to troszkę rytmicznie. Re, si, re, mi, re, re. Re, re, si, do, si, sol, sol. Si, si, do, si, la, do, si, la, sol, la, si, la, sol, sol. I dołożę tekst. Myślę, że z tekstem już będzie nam najprościej zapamiętać tą melodię. Tu es Petrus, et super hanc Petram aedificabo ecclesiam meam. Jeszcze raz spróbuję zaśpiewać. Tu es Petrus, et super hanc Petram aedificabo ecclesiam meam.